Francis budził się przed świtem. Spacerował po wciąż wilgotnych chodnikach Wrocławia do małej piekarni, w której pracował od czasu przybycia z Kongo. Mając 30 lat, był dyskretny, uprzejmy i skoncentrowany na pracy. Mówił już po polsku z pewnym akcentem, ale był zrozumiały. Klienci szanowali go za jego uprzejmość, ale rzadko widzieli go poza ladą. Jego świat składał się z mąki, drożdży i ciszy. Tego piątku Ewa wyszła z biura rachunkowego z dwiema koleżankami. Był późny wieczór, a cała trójka szukała kawy, aby lekko zakończyć dzień pracy. Ewa, 45 lat, blondynka, zielonooksa, nosiła na ramionach dojrzałą elegancję i pewną, cichą samotność. Szły beztrosko, gdy jedna z nich zasugerowała. Jest tam na rogu nowa piekarnia, podobno mają dobrą kawę. Weszły. Aromat był przytulny, ciepły, jak objęcie. Za ladą Francis układał świeże pieczywo. Koleżanki Ewy spojrzały na siebie, gdy go zobaczyły. Ciekawy ten barista, prawda? Skomentowała jedna z sarkazmem. Myślisz, że naprawdę zna się na kawie, czy tylko robi wrażenie? Zapytała druga, przytłumionym śmiechem. Ewa zignorowała. Jej wzrok utkwiony był w Francisie. Było coś w jego spokojnym i pewnym sposobie bycia, co ją intrygowało. Obsłużył je z uprzejmością, nie przejmując się sugestiami. Gdy podziękowała za cappuccino, spojrzał na nią lekko i odpowiedział. Cieszę się, że smakowało, proszę pani. Wyszła w milczeniu, ale coś w niej się obudziło. Następnego dnia Ewa przeszła obok piekarni, sama. Zerknęła ukradkiem, ale nie weszła. Czuła spojrzenia przyjaciółek wciąż odbijające się w jej pamięci. Fałszywe uśmiechy, zatrute komentarze, ton wyższości ukryty za ironią. Widziałaś, jak na ciebie spojrzał, powiedziała jedna z nich, gdy wyszły w piątek. Wyobraź sobie, mężczyzna taki, z Kongo. Myślę, że to niebezpieczne, mruknęła druga, cicho, ale z jadem. Ewa nie odpowiedziała. Po prostu mocniej ścisnęła kawę i spojrzała przez okno. Przyzwyczaiła się do tego typu sugestii. Pochodziła z tradycyjnej rodziny, od sąsiadów, którzy szeptali o wszystkim, co wydawało się nietypowe.
Ale teraz, mając 45 lat, czuła się zmęczona schematami. Zmęczona fałszywą uprzejmością. I po raz pierwszy od dawna ciekawa. W poniedziałek, pod koniec pracy, Ewa wróciła do piekarni sama. Było pochmurno, a wiatr mroził ulicę. Z Wrocławia. Weszła, tym razem bez pośpiechu. Francis układał bagietki na półce. Odwrócił się, słysząc dzwonek przy drzwiach, i od razu ją rozpoznał. Lekko się uśmiechnął. Cappuccino, prawda? Powiedział z błyskiem w oku. Potwierdziła skinieniem głowy. Jego głos miał w sobie coś kojącego, inny rytm. Gdy przygotowywał napój, Ewa przyglądała się jego pewnym gestom, cierpliwości, z jaką czyścił ekspres, dbałości o detale. Lubię to miejsce, odezwała się niespodziewanie. Ja też, odparł Francis, przez krótką chwilę patrząc jej w oczy. Cisza między nimi nie była nie. Była obietnicą. W piątek tego samego tygodnia Ewa przyszła do piekarni później niż zwykle. Wyglądała inaczej. Miała na sobie granatową sukienkę, która z elegancją podkreślała jej kształty. Rozpuszczone, lekko pofalowane blond włosy kontrastowały z zielonymi oczami, które wydawały się bardziej żywe. Francis zauważył jej wejście, zanim jeszcze zabrzmiał dzwonek. Dzisiaj wyglądasz piękniej niż cappuccino, powiedział z nieśmiałym, lecz szczerym uśmiechem. Ewa zaśmiała się, zaskoczona bezpośrednim komplementem. Nie spodziewała się tego. Dotknęło ją to bardziej, niż powinna była pozwolić. Mam więc nadzieję, że jestem wystarczająco słodka i gorąca, odpowiedziała swobodnie, ale z błyskiem w oku. Tym razem nie poprosiła o kawę na wynos. Usiadła przy jednym ze stolików w kącie, opierając się o witrynę zaparowaną od chłodnego powietrza z zewnątrz. Francis przygotował zamówienie ze zdwojoną uwagą, idealnie spieniając mleko. Kiedy podszedł, by podać kawę, szedł do niej powoli, jakby czas zwolnił. Przy podawaniu filiżanki ich palce się zetknęły. Na sekundę, ale to wystarczyło, by wywołać coś, czego nie potrafił ukryć nawet aromat kawy. Ciche ciepło wypełniło pomieszczenie. Masz ciepłe dłonie, powiedziała Ewa, nie zastanawiając się. Praca przy piecu ma swoje zalety, odparł, nie przerywając kontaktu wzrokowego. Rozmawiali przez prawie 20 minut. O podróżach, o muzyce afrykańskiej, o literaturze dowiedziała się, że czyta poezję. Na koniec Francis coś zapisał na serwetce i położył na stole swój numer. Ewa wyszła z kartką złożoną w kieszeni i uśmiechem, którego sama nie znała. Ewa nie odpowiedziała od razu.
Serwetka z numerem Franciska spędziła sobotę w jej torebce, starannie złożona, jak sekret. Ale w niedzielę wieczorem, już w piżamie i otulona kocem na kanapie, wyjęła telefon, wzięła głęboki oddech i napisała: Dobry wieczór, Francis. Mam nadzieję, że pana tydzień zacznie się dobrze. Odpowiedź nadeszła po kilku minutach. Dobry wieczór, Ewo. Skoro już pani napisała, mój tydzień zaczął się lepiej. Na tę myśl uśmiechnęła się do siebie. I wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Kontynuowali rozmowę. Długie wymiany wiadomości, szczere pytania, cyfrowe śmiechy, nieśmiałe nagrania głosowe w środku nocy. Francis opowiadał historię z Konga, mówił o swojej babci, która piekła chleb w piecu glinianym. Ewa zdradziła swoje upodobanie do kina europejskiego, swoją frustrację z lat, w których się wymazywała, by dogodzić innym. Po raz pierwszy czuła, że może być cała, bez filtrów, bez potrzeby niczego udowadniać. Pewnego wieczoru napisał: Słuchasz mnie oczami. To rzadkie. A ona odpowiedziała: Mówisz do mnie spokojnie. I to mnie rozbraja. Napięcie między nimi rosło, ale było to powolne ognisko. Bez obietnic, bez pośpiechu. Ewa, przyzwyczajona do mężczyzn, którzy chcieli wszystkiego szybko, znalazła w Francisie przeciwieństwo człowieka, który obserwuje, który czeka, ale którego spojrzenie mówiło to, na co usta jeszcze nie śmiały się odważyć. Teraz zróbmy szybką przerwę w historii, aby poprosić Was o subskrypcję naszego nowego kanału, który potrzebuje Waszego wsparcia, aby się rozwijać. W ten sposób uzyskacie dostęp do nowych historii z naszego kanału. Teraz kontynuujmy opowieść o tym romansie. Tego tygodnia Ewa wróciła do piekarni dwa razy. Nie powiedzieli sobie wiele, ale ich spojrzenia mówiły za nich. A cisza paliła jak świeżo zaparzona kawa. To Ewa zaproponowała z pewną wahaniem: Może moglibyśmy kiedyś napić się wina. Poza piekarnią, poza tymi spojrzeniami. Francis nie ukrywał uśmiechu. Z największą przyjemnością. Wybrali dyskretną kawiarnię nad rzeką Odrą, z dala od centrum i znajomych. Był zimny wieczór, ale wnętrze lokalu było ciepłe, przytulne, z przygaszonym światłem i łagodną muzyką. Francis przyszedł pierwszy, ubrany w elegancki, ciemny płaszcz. Ewa weszła kilka minut później, w czerwonym szału, który podkreślał odcień jej oczu.
Usiadły w ustronnym kącie. Na początku rozmawiali o rzeczach błahych, pogodzie, podróżach, książkach. Ale wkrótce rozmowa zagłębiła się. Ewa opowiedziała o swoim nieudanym małżeństwie, o czasie, który spędziła w części siebie, aby zmieścić się w oczekiwaniach innych. Francis ze swojej strony mówił o samotności życia w kraju, w którym niewielu widziało go naprawdę, gdzie czasami czuł, że nawet będąc grzeczny, był traktowany jak intruz. Ale ty, powiedział cicho, patrzysz na mnie inaczej. Ewa zamilkła. Poczuła, jak jej twarz płonie. To nie był tylko urok. To była prawda. Prawda, która raniła i grzała. Ich palce zetknęły się nad stołem. Nie było to zaplanowane. Po prostu się stało. I tak pozostały, splecione dłonie, jakby wiedziały, że ten prosty gest oznaczał krok bez odwrotu. Przy wyjściu nie pocałowali się, ale ich oczy, tak. Kilka dni po kawie nad Odrą Ewa podjęła decyzję, zaprosi Franciszka na kolację do swojego mieszkania. Nie chciała restauracji, nie chciała być widziana. Chciała prywatności. Chciała patrzeć na niego spokojnie, bez zegarków, bez rozproszeń. Tylko oni we dwoje. Francis przyjął zaproszenie ze spokojnym uśmiechem. W piątek przybył punktualnie o 19:00, niosąc butelkę południowoafrykańskiego wina i mały bukiecik zerwanych po drodze kwiatów. Ewa, zaskoczona, szczerze się uśmiechnęła. Miała na sobie prostą sukienkę, która jednak delikatnie odsłaniała jej dekolt. Włosy rozpuszczone, skóra lekko perfumowana. Francis poczuł przyspieszone bicie serca na jej widok, naturalną i jednocześnie niezwykle pociągającą. Jedli makaron i grillowane warzywa, rozmawiając przy świecach. Śmiechy wybuchały spontanicznie, dłonie częściej się stykały. Wino łagodziło ciszę, ale to obecność drugiej osoby ich upajała. Po deserze Ewa wstała, by postawić kieliszek w zlewie, a wracając, stanęła przed Francisem. On powoli się podniósł. Byli tak blisko, że czuli wzajemne oddechy. Ewa lekko musnęła palcami kołnierzyk jego koszuli. Nic nie mówiła. Pocałunek był spokojny, ale pełen obietnic. Nie był pośpieszny ani zachłanny. Był pocałunkiem, który mówił: widzę cię. Dojrzały pocałunek, z pożądaniem i troską. Tego wieczoru nie posunęli się dalej.
Ale gdy Francis się żegnał, mocno trzymając jej dłoń, Ewa wiedziała, coś głębokiego się tam zaczęło. I nie było już odwrotu. Ewa i Francis widywali się często. W ciągu dnia wymieniali wiadomości, subtelne zdjęcia, krótkie filmiki z codzienności. Wieczorem spotykali się w jej mieszkaniu, jedli razem kolację, śmiali się, słuchali muzyki. Czasem tańczyli powoli w salonie, boso, przy akompaniamencie starych piosenek, które jakby opowiadały ich własną historię. Z czasem pocałunki stawały się dłuższe, ich ciała bardziej intymne. Była w tym namiętność, ale i czułość. Francis odkrywał każdy jej gest z uwagą, jak marszczyła czoło w zamyśleniu, jak wygięła brew przed śmiechem. Ewa zadziwiał się jego dotykiem, stanowczym, ale pełnym szacunku. Sprawiał, że czuła się pożądana, ale także bezpieczna. Był mężczyzną, który niczego nie spieszył. Po prostu czuł. Jednak poza te cztery ściany świat zaczął szeptać. Pewnego ranka w biurze jedna ze współpracownic Ewy, widząc powiadomienie na jej telefonie, skomentowała: Nadal chodzisz na kawę do tej piekarni egzotycznego pana? Ewa nie odpowiedziała. Dowcip był zatruty. Później inna przyjaciółka była bardziej bezpośrednia. Jesteś piękna, Ewo. Zasługujesz na mężczyznę na swoim poziomie. Nie wiem, czy ten Francis jest odpowiedni. Te słowa nie wstrząsnęły nią natychmiast, ale zostawiły ślady. Wracając do domu tego wieczoru, Ewa dłużej się stroiła. Przyjrzała się sobie w lustrze, próbując zrozumieć, co widzą inni i dlaczego tak bardzo się tym przejmują. Gdy Francis przyszedł i objął ją od tyłu, szepcząc: wyglądasz dziś pięknie, zamknęła oczy i postanowiła, że świat zewnętrzny nie będzie miał już nic do powiedzenia w sprawie tego, co czuje. Była słoneczna sobota i Ewa postanowiła zrobić coś odważnego, zjeść lunch z Francisem w restauracji blisko głównego placu. Chciała wyjść z nim publicznie. Bez strachu, bez tajemnic. Zawahał się przez sekundę, ale się zgodził. Ubrał się elegancko, jak zawsze. Ewa przyszła w jasnej, zwiewnej sukience, z rozpuszczonymi włosami i blaskiem w oczach, który tylko Francis potrafił wywołać. Usiedli na zewnętrznym tarasie. Na początku wszystko wydawało się normalne. Zamówili wino, dzielili się śmiechem, rozmawiali o książce, którą pożyczyła mu, polskim romansie, który Francis czytał z oddaniem. Ale stopniowo otaczające ich spojrzenia zaczęły ciążyć.
Starsza pani zmarszczyła czoło, widząc ich trzymających się za ręce. Dwóch młodych mężczyzn przy sąsiednim stoliku szeptało i śmiało się z stłumioną pogardą. A potem, gdy wstali, by odejść, usłyszeli komentarz wystarczająco głośny, by zranić. Są kobiety, które tracą głowę dla każdego cudzoziemca. Ewa zatrzymała się. Francis też. Jego oczy szukały jej, pytając w milczeniu, czy powinni po prostu iść dalej. Ale Ewa odwróciła się, spojrzała na młodych mężczyzn i powiedziała głosem stanowczym i spokojnym. Są mężczyźni, którzy jeszcze nie nauczyli się, co znaczy szacunek. Cisza. Wyszli razem, trzymając się za ręce. I tym razem nie ukrywali się. Później, w domu, Ewa oparła głowę na piersi Franciszka. Świat na zewnątrz był brutalny, ale on był schronieniem. Tej nocy kochali się z oddaniem i intensywnością. Jakby każdym dotykiem rzucali wyzwanie światu. Miłość między Franciskiem a Ewą nabierała kształtu, barwy, zapachu. Była w każdym drobnym geście, w świeżym chlebie, który zostawiał jej rano pod drzwiami, w kwiatach z targu, które ukradkiem przynosiła w torbie, by go zaskoczyć. Była w komfortowej ciszy między dwoma ciałami, które już znały się bez pośpiechu. Jednak im silniejsze stawało się uczucie, tym większe Ewa odczuwała ciężar wyborów, których musiała dokonać. Pewnego popołudnia została zaproszona na firmowe spotkanie towarzyskie, coś prostego, między kolegami a klientami. Pomyślała, żeby zabrać Franciszka, ale zawahała się. Nie ze względu na to, co czuła, ale ze względu na to, co poczuliby inni. Jej świat zawsze opierał się na pozorach. Zbilansowane liczby, zamknięte rachunki, dyskretne, lecz surowe oczekiwania społeczne. Francis był przeciwieństwem tego. Był intensywnością. Był prawdą. Był życiem pulsującym poza kontrolą. Tamtej nocy, leżąc obok niego, Ewa płakała w ciszy. Francisco, czując jej inny oddech, zapytał. Jesteś tu ze mną, ale wydaje się odległa. Czy tracę cię? Pokręciła głową, ściskając jego dłoń. Nie, ty mnie ratujesz. To była prawda. On sprawiał, że czuła się żywa. Ale społeczeństwo nadal pukało do drzwi swoimi oceniającymi spojrzeniami. Dylemat był okrutny. Czy dalej podążać za scenariuszem, który dla niej napisano, czy napisać własną historię z odwagą, miłością i Franciskiem. Wiedziała, że musi zdecydować, ale nie wiedziała jak.
Jeszcze nie. W poniedziałkowy poranek Ewa wpatrywała się w lustro przez długie minuty. Zobaczyła pierwsze siwe włosy przebijające się wśród blondów, subtelne ślady wieku wokół oczu. Ale pojawiło się tam również coś nowego, światło w spojrzeniu. Nie było to wątpliwość, to była decyzja. Spędziła dzień spokojnie, ale stanowczo. Odwołała firmowe spotkanie towarzyskie. A pod koniec popołudnia wzięła telefon i wysłała do Franciska jedną wiadomość. Dziś gotuję ja. Przynieś swój najlepszy uśmiech. Przybył niedługo po 7:00. Wszedł z tym samym zwykłym ostrożnością, ale powitała go inna Ewa. Była w fartuchu, włosy niedbale upięte, oczy spokojne i intensywne. Usiedli do kolacji przy świecach. I po deser Ewa ujęła jego dłonie nad stołem. Francis, kocham cię i więcej tego przed nikim nie ukryję. Odpowiedź zajęła mu kilka sekund. Nie dlatego, że się wahał, ale ponieważ miał łzy w oczach. Nie z bólu, lecz z ulgi, z wdzięczności. Kocham cię, Ewo. I wszystko, czego pragnę, to przeżyć to z tobą. Naprawdę. W ciągu następnych dni zaczęli żyć otwarcie. Spojrzenia się pojawiały, owszem. Szepty również. Ale nic ich nie powalało. Ewa była lżejsza. Francis bardziej uśmiechnięty. Świat mógł próbować ich zaszufladkować, ale oni już nazwali to, co mieli, miłością. Miłością niestandardową, poza schematem, ale kompletną i prawdziwą. Para pozostała razem, a dzięki pomocy Ewy Francisowi udało się ukończyć studia i uzyskać dyplom zarządzania. Uwielbiał gotować, a Ewa mu pomagała, aż otworzyli własną restaurację. Ewa poświęciła się temu razem z Francisem i odnieśli wielki sukces. Byli współpracownicy Ewy zmienili zdanie o Francisie, co tydzień odwiedzali restaurację i zrozumieli, że błędem jest wątpienie w kogoś, kogo się nie zna. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i podziel się nią z przyjaciółmi lub ukochaną osobą. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś romansu, w którym ludzie zauważyli różnicę między parą i chcieli wyrazić swoją opinię? Daj nam znać w komentarzach. Nie możemy się doczekać, aż poznamy Twoje przemyślenia.